Witam was w filmie, w którym opiszę wam krótko nowe D L C, a także po kilku dniach gry powiem wam, co o nim myślę. Zacznijmy od tego, co zawiera nowe D L C. Otrzymujemy pięć drzewek w teorii. Czemu w teorii? Ponieważ Brazylia, Argentyna i Chile mają inne drzewka polityczne, jednak drzewko wojskowe jest takie samo dla wszystkich państw. To tyczy się tak po części też drzewka przemysłowego. Praktycznie część drzewek jest właściwie tutaj skopiowana. Jeżeli chodzi o drzewka Paragwaju, Urugwaju, no to to jest po prostu jakiś żart. Więc co mają nam do zaoferowania drzewka? Brazylia. Jeżeli chodzi o Brazylię, mamy tutaj drogę komunistyczną, dołączenie do Rosji lub pójście samemu i stworzenie Związku Republik Socjalistycznych. Później mamy drogę dołączenia do aliantów, stworzenie Unii Państw Ameryki Południowej. Kolejna jest droga monarchistyczna i mamy tutaj możliwość połączenia Brazylii i Portugalii w jedno państwo. A na końcu mamy drogę autorytarną bądź faszystowską i mamy tutaj możliwość dołączenia do osi i stworzenia Imperium Ameryki Południowej. No i mamy tutaj mierne drzewko przemysłowe. Moim zdaniem ocena drzewka to jest takie cztery na dziesięć. Argentyna. Na początku mamy tutaj komunę i takie samo podejście. Możemy tutaj pójść z Sowietami lub stworzyć własny Związek Republik. Mamy tutaj też drzewko demokratyczne, dołączenie do aliantów, wszystko to samo. Mamy drzewko kolejne neutralne i drzewko faszystów, tak samo jak na Brazylii. I znowu mam możliwość stworzenia Imperium Ameryki Południowej. Drzewka monarchistycznego nie ma, poza tym drzewko przemysłowe jest mierne i w zasadzie jest kopią drzewka brazylijskiego. Ocena drzewka trzy na dziesięć. Chile. Mamy tutaj drzewko monarchistyczne i możliwość podbicia całego kontynentu i połączenia przy pomocy króla i stworzenia państwa francusko-chilijskiego czy coś takiego. Później mamy drzewko neutralnych. Dla mnie to drzewko w zasadzie to powinno się nazywać drzewkiem anarchistycznym, ponieważ dostajemy tutaj cele na pół świata. Ale dalej Paradoks sądzi, że to są antyimperialiści. Trzecie po lewo jest drzewko komunistyczne, tak samo możemy dołączyć do Sowietów lub pójść samemu i znowu stworzyć Związek Republik. Widzicie tutaj pewne podobieństwo? Po prawej za to mamy dołączenie do aliantów i ostatni są faszyści i dołączenie do Niemców bądź stworzenie własnego ruchu falangi i znowu Imperium Ameryki Południowej. Jeżeli chodzi o drzewko przemysłowe, to jest to praktycznie tak samo, znowu kopia drzewka brazylijskiego, tylko że na początku mamy tutaj wybór. No i moja ocena drzewka to jest takie trzy na dziesięć. Paragwaj. No i tu mamy po prostu pierwszy żart tego D L C K. No i co tutaj jest? Sojusz z Ameryką lub niedołączenie do sojuszu z Ameryką i na końcu dołączenie w zasadzie do czego nam się żywnie podoba. Drzewko przemysłowe, e, no sami widzicie, nie ma tutaj czego opisywać. Ocena minus dwa na dziesięć, no po prostu dno. Urugwaj. Tutaj mamy drugi żart D L C, mamy tutaj neutralność, demokrację i faszyzm. I takie same drzewko przemysłu. Dno. Tak samo, minus dwa na dziesięć. No i w końcu nie opisywałem tam drzewka wojskowego, bo są identyczne i myślę, że wystarczająco opisałem je w Dev Diary i nie ma potrzeby tego ponownie opisywać. No i jakie mam odczucia na temat D L C?
Po kilku dniach pogrywania, bicie się z Brazylią to jest po prostu totalna tragedia. Trzeba podbić praktycznie każdą prowincję tego państwa, żeby to państwo skapitulowało. Dodatkowo mamy strasznie irytującą prowincję na środku Brazylii, która po prostu z każdej strony jest okrążona blokadą, nie można do niej dojść. Jest ona po prostu zrobiona w delcie rzeki Amazonii i no i myślę, że to jest po prostu najgłupszy pomysł, jaki mógł zrobić Paradox. Ten teren w ogóle powinien być kompletnie zamknięty dla wojska, bo po co jest ta prowincja? Przecież to jest Amazonia, przecież tam normalne wojsko nie przejdzie, no ale no lepiej otoczyć takimi dziwnymi szlaczkami, takimi dziwnymi blokadami, żeby nie było możliwości ani zaatakować, ani obronić się, ani w zasadzie nic na tym terenie zrobić, bo nie ma tu ani infrastruktury, ani nic, więc najlepsza prowincja w grze Paradox, gratuluję wam, to jest wspaniała rzecz. No i kolejną rzeczą jest to, że niestety nie możemy usunąć debuffów z Brazylii jako inne państwo, podbijemy ich tereny, jest tam ten debuff, nie możemy go usunąć, bo nie mamy takiej możliwości. Następną rzeczą jest to, że eventy na D L C jeszcze się bagują, czasami się nie pokazują i to jest po prostu strasznie irytujące, trzeba często grę przeładowywać, wyjść i wejść na save'a ponownie. Czasami te eventy się po prostu po jakimś czasie pojawiają. To tak naprawdę są błędy, które zawiera to D L C. No i czy to jest warte zakupu? Jak pokazują oceny na workshopie, nie tylko ja oceniam to D L C negatywnie. Jest to obecnie najgorzej oceniane D L C do Hearts of Iron cztery. Brakuje tutaj trzech procent do tego, aby D L C miało ocenę opinię przytłaczająco negatywne, czyli najgorszą możliwą opinię na Steamie. Co ja mogę powiedzieć na ten temat? Po poprzednich filmach prawdopodobnie znacie moją opinię na ten temat, na, tego, na temat tego D L C, no i ona się nie zmieniła w zasadzie. Nie kupujcie tego D L C, dla mnie to jest marnowanie pieniędzy, to jest kompletnie niepotrzebny region świata, większość dziewięćdziesiąt dziewięć procent graczy gra w Europie bądź w Azji i te państwa po prostu niepotrzebne są zbędne, ponieważ nie mają żadnego odzwierciedlenia podczas drugiej wojny światowej, są po prostu niepotrzebne. Dno dna Paradox. Oczywiście wszystko jest tylko i wyłącznie moją opinią. To by było na tyle. Mam nadzieję, że teraz będziecie wiedzieli, czy to D L C zakupicie, czy nie. Zapraszam Was na mojego Discorda, link w opisie i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!